Cześć, witajcie, z tej strony Wacha, przed wami kolejny odcinek ze Skyrima. Na początek chciałem wam podziękować za wszelką aktywność pod filmami, a teraz już e, zajmijmy się samym Skyrimem. No i tak, ostatnio mm, zdobyliśmy sobie ebonową zbroję, e, ebonową kolczugę, sorry. E, jest to oto taki pancerz, który sprawia, że poruszamy się ciszej, a przeciwnicy, którzy się do nas zbliżą, ponoszą pięć punktów obrażeń od trucizny na sekundę, czyli naprawdę bardzo fajna sprawa. E, I teraz tak, mamy sporo rzeczy do sprzedania, więc myślę, że udamy się do Flea Market. No, ja to już mówiłem w którymś odcinku, znaczy no w jednym z ostatnich odcinków. E, to jest po prostu takie miejsce z modyfikacji, gdzie jest dużo kupców i tyle, no. <laughs> Pokazywałem to w przeglądzie modyfikacji i tyle. Tam jak sobie klikniecie w karty, czyli prawy górny róg, to sobie znajdziecie ten film. Bo ja go tam dodam. No i dobra, sprzedajmy sobie trochę tego. I gdy to sprzedam, to już zaraz wam mówię, co dzisiaj będziemy sobie robić.
Tak, tak, nie. Szyjesz z łuku, co? O, chyba mam coś dla ciebie.
Dobra, no i tak, jakieś bronie, ostrze ofiarne, no powiedzmy, że sobie to sprzedamy. I chyba to by było na tyle, jeśli chodzi o bronię. Ebonowa tarcza. No wiecie co, ja ją chyba nawet sprzedam, bo mamy tą z Gramora. O, powiedzmy, niech będzie. Ebonowe rękawice sobie zostawimy. I to można sprzedać. Już jest trochę więcej miejsca, chociaż kurde, co mi tak... Dobra, mamy jakieś szaty. Tutaj mamy jakąś koronę. Nie wiem, co mi tak dużo miejsca zajmuje, szczerze mówiąc. Yy... No jakieś skóry tutaj są, to też na pewno trochę zajmuje, ale to bez przesady.
A teraz, jeśli mi wybaczysz.
No dobra, pogadajmy sobie z tym chociażby.
Hmm? Witaj.
Aha, ty nic nie robisz?
Hmm? Rozejrzyj się.
A ty co ode mnie możesz odkupić? No wszystko z tego, co widzę. No to dobra, to sprzedajemy te diademy, wiadomo. Tutaj to wszystko tak samo. Ciężka korona w wodza. Nie mam pojęcia, co to jest, szczerze mówiąc. Zostawię to chyba. E, mamy również jakieś zwoje. No tego to ja na pewno nie będę używał, tego zguby tych nieumarłych. To możemy sobie jedno zostawić. Tutaj myślę to samo, że zostawimy sobie po jednym. Tutaj tak samo. O, to sobie zostawimy, bo to jest dość, dość fajna sprawa. Kiedyś się tym bawiliśmy. No to już dość dawno było, ale spoko to jest dość. I teraz jeszcze tak. Dobra, sprzedam już te skóry, wiecie co?
Bo one dość sporo mi miejsca tutaj zajmują. No i dobra, jest trochę tego miejsca już w ekwipunku, więc spoko.
Na razie. Potrzebujesz.
I teraz tak, myślę, że udamy się do Serany. E, z racji tego, że e, pisaliście mi, że jest to naprawdę bardzo fajny towarzysz, ona jest nieśmiertelna, więc mm, jakby nie będzie problemów, wiecie, bo no, często mi ci bohaterowie, znaczy tam towarzysze umierają i niestety ciągle mi ich brakuje, więc jak... O, słuchawka mi tutaj wypadła. Więc jak piszecie, że Serana jest yy, no, nieśmiertelna, no to jak najchętniej mogłaby ona sobie tutaj ze mną podróżować. No długo jej szukać nie musiałem.
Czekam tylko na ciebie.
Yy. Szczerze mówiąc, to ja nie wiem, co ja mam tutaj z nią zrobić. No to powiedzmy, że zrobimy sobie tą misję.
Chodź, to zaraz za rogiem.
Aha, zbadaj dziedziniec z zamku Volkihar, czy jakkolwiek to się czyta. No dobra, e, kiedyś robiliśmy sobie ten wątek Daugard, z tym, że ja teraz go już kompletnie nie pamiętam. Aha, ja mam prowadzić, no okej, niech będzie. Yy, kompletnie nie pamiętam, na czym my tutaj skończyliśmy i nie mam pojęcia, co my tutaj w ogóle teraz robimy. Nie wiem, czy ja mam tą bramą tutaj wchodzić? Obstawiam, że tak niezbyt. Może gdzieś tam miałem iść bardziej, no raczej tak, dobra. No to idźmy sobie w tę stronę. Zobaczymy, może w trakcie wykonywania tej misji dowiem się, o co tutaj chodzi w ogóle. Bo teraz to naprawdę nie za bardzo wiem, o co chodzi. Dobra, idzie. No to nie wiem, no będę szedł gdzieś tu.
Tak, tuż za zakrętem.
No dobra, czyli idę w dobrą stronę.
Zamek stąd wygląda na taki duży. To znaczy, jest duży, ale stąd wydaje się jeszcze większy.
O, już tam kogoś widzę ciekawego.
Kto tam jest?
A jakieś draugry, tak jak zazwyczaj w Skyrimie to bywa. A nie, to szkielet, sorry. O, i tak właśnie działa ta zbroja, z tego co widzę. Tutaj on dostawał te obrażenia od trucizny. No, fajna sprawa, szczerze mówiąc. Kurde, ale mało mu biorę. Co te szkielety takie silne są? No dobra, ten sobie spadł tutaj, no okej. Okay. Tam już więcej biorę, ale temu łucznikowi to naprawdę malutko. Nie wiem, czy on tam... Aha, on tam będzie siedział teraz, no okej. A chociaż w sumie... Żeby on mi tutaj tak nie przeszkadzał. Yy... Nie wiem, gdzie on jest teraz, szczerze mówiąc.
Albo ja jestem ślepy. No dobra, nieważne, nie widzę go, <laughs> więc nic z tym nie zrobię. No okej, no to wejdźmy sobie tutaj, no cóż. Mam nadzieję, że damy sobie radę w ogóle. Nie pamiętam, jaki tu poziom trudności jest yy, w tym dodatku. No ale dobra, no zaraz, zaraz się dowiemy. O, ślizgacz.
A ty tu skąd?
Troszeczkę się poskradajmy. Gdzieś tu jeszcze jest jakiś przeciwnik z tego, co widzę na radarze.
Stara cysterna z wodą. Były takie dni, że pachniała... Cóż, ciesz się, że cię wtedy tu nie było.
No. Ogar śmierć.
Masz nauczkę.
Hmm. Tak troszeczkę wiecie, idziemy tu. E, może wy pamiętacie, o co tutaj chodzi, <laughs> więc... E... Aha, dobra. E, więc będziecie ogarniali, o co tu chodzi w ogóle. No ja niestety nie wiem. No tu jest, no właśnie. No dobra, zabici. Na razie jest spoko. E, możemy sobie tutaj jeszcze zajrzeć. Może znajdziemy coś ciekawego. No, mamy trumnę na przykład, możemy się tutaj przespać. Hipotetyczna zdrada, no to coś raczej tutaj dostaniemy, dokładnie. Zniszczenia, no co prawda nie używamy e, tej szkoły, ale to wiecie, zawsze to są jakieś tam dodatkowe punkty, no nie? E, tu na pewno musimy sobie dźwignię, no dokładnie tak jak myślałem. E, miksturka, jasne, że bierzemy.
Tak? Potrzebujesz czegoś?
No i to chyba by było na tyle. Jeśli chodzi o to pomieszczenie oczywiście. I lecimy sobie dalej. Dziwne te dźwięki są naprawdę, nie wiem czy to... Nie mam pojęcia, czy jak jest ten dźwięk, to ktoś się pojawia, jakieś tam przeciwnicy czy cokolwiek, ale dziwne to jest naprawdę. Jak wiecie, co to za dźwięk, no to jak najbardziej możecie mi napisać.
Kto tam jest? No i nie wydawało mi się, że coś słyszę.
Czy to jest po prostu taki dźwięk, który słychać e, tutaj w tym zamku, czy, no, czy coś on oznacza konkretnego.
Kto tam jest? No i nie wydawało mi się, że coś słyszę.
A, ciekawe, czy atakuje mnie, czy nie? Chyba atakuje. A, wys- znaczy no, wystraszyłem. No nie wiedziałem po prostu, że to jest szkielet tej Serany. Jakbym wiedział, to bym go nie atakował, ale cóż, trudno. Tutaj mamy jakieś pułapki, ale myślę, że właśnie bez problemu sobie przejdziemy. I pająki? Tak mi się coś wydaje, że taki odgłos pająki wydają.
Co tam jest? Masz nauczkę. A ty skąd? Postanowione.
No powiem, że taki dość mroczny tutaj klimat, jak się patrzy na te wszystkie kości i tak dalej. Nie za ciekawie tutaj jest. O, miksturki to ja chętnie sobie wezmę. No i ona sobie wskrzesiła tak, bo tak mi się wydawało, że go słyszałem. Nie wiem, mogę sobie tutaj zajrzeć. O, no to dobrze myślałem. E, dobrze słyszałem. Gdzieś tutaj będą pająki. No i patrzcie, jest.
A ty tu skąd?
Nawet dość spory, tak szczerze mówiąc.
Postanowione.
E, dźwignia, obstawiam, że trzeba by ją użyć dokładnie. E, tutaj jeszcze mamy drzwi jakieś, ale one prowadzą w sumie to po prostu do wyjścia, tak jakby. No dobra. Ale jeszcze tutaj z tego, co zauważyłem, no właśnie, tu jeszcze jest. O, no skrzynka zawsze spoko, no nie? Może coś tam będzie ciekawego. Hmm, tak słabo mi trochę idzie to otwieranie. To co jest? Może na samym początku jest, jakby na środku. No, gdzieś mniej więcej tutaj jest. Złoto. czterdzieści sześć złota, nie za wiele, ale to zawsze coś. I jak ja mam się teraz dostać tam? Gdzie mam iść? Tutaj, okej.
Tędy można dojść na dziedziniec, przez te drzwi.
Dobra, no i doszliśmy na ten dziedziniec. Zobaczymy zaraz, o co chodzi w ogóle.
Jesteśmy na dziedzińcu. O nie.
Co o nie? Obstałem, że ten tutaj to na mnie skoczy.
Co się tutaj stało? Wszystko zostało zniszczone. Całe to miejsce wygląda na... cóż, na martwe. Zupełnie jakby nikt.
Dobra, może posłuchajmy jej.
Kiedyś prowadziły do wielkiej sali zamkowej. Wygląda na to, że mój ojciec kazał je zamknąć. Często spacerowaliśmy tutaj po wieczornych posiłkach.
W wieczornych posiłkach.
Kiedyś było tu pięknie.
Ciekawe, jak tu u wampirów wyglądały te wieczorne posiłki.
To był ogród mojej matki. On... Czy wiesz, jak piękne potrafi być coś, kiedy przez setki lat zajmuje się tym prawdziwy mistrz?
Kaptury się zakłada i ściąga tak sam.
Ona nie chciałaby zobaczyć tego w takim stanie. Zaczekaj.
Zapisz sobie grę, tak na wszelki wypadek.
Coś jest nie tak z tym zegarem księżycowym. Brakuje kilku pieczęci, a tarcza jest przekrzywiona. Nawet nie przyszło mi do głowy, że te pieczęcie można zdjąć. Może moja matka próbuje nam coś powiedzieć.
Przyjrzyj się zegarowi, no okej. I co?
Mówię ci, z tym zegarem księżycowym jest coś nie tak.
No dobra, no to obstawiam, że muszę gdzieś tych pieczęci szukać tutaj teraz. Yy, no nie wiem, czy potrzebnie tutaj wszedłem, ale dobra, zobaczmy. On tu żyje, czy nie? No nie wiem. Dobra, no. <laughs> Na razie zostawimy sobie to tutaj. Zaraz, jak nie znajdę nigdzie tych pieczęci, no to będzie można gdzieś poszperać. Ale właśnie tutaj jest. Jestem bardzo ciekawy, czy oni tutaj się obudzą, czy nie, te gargulce. No tutaj mamy te wieże, nie wiem, czy ja mam tam wchodzić, czy nie. Yy, stąd to chyba przyszliśmy, tak swoją drogą. No dobra, no to... I potrzebujemy
Mówię ci, z tym zegarem księżycowym jest coś nie tak.
jeszcze trzech, czterech w sumie tych pieczęci. No to chyba będziemy musieli jednak pochodzić po tych wieżach. Bo nie wiem, czy tutaj się wszystko znajdzie, tak szczerze mówiąc. Tak wygląda, jakby tu już nic nie było. Może gdzieś tutaj jeszcze, nie wiem. No chyba, że... Chyba, że to jest gdzieś tutaj wszędzie. Jak już dwie tu znalazłem, to może i tak być.
Nie wiem, w tym ogrodzie gdzieś. O. No to jeszcze dwóch mi brakuje, no nie? Tutaj chyba nic nie ma. No nie wiem, no dobra, no to wsadźmy te... A, tutaj nic nie mogę. W ogóle nic teraz nie mogę. A dobra, czyli... Yy, tutaj ma być puste.
Bardzo sprytnie, matko. Bardzo sprytnie. Nigdy wcześniej nie dane mi było odwiedzić tych tuneli, ale założę się, że biegną one pod dziedzińcem wprost do ruin wieży. Cóż, przynajmniej się zbliżamy.
Mm.
Chodźmy.
Dobra, wiecie jak sobie to zrobimy? A jeśli mnie oglądacie, to wiecie, że ja zbytnio nie mogę wysłać zbyt długich filmów. E, więc w tym momencie zakończymy sobie ten odcinek i oczywiście w kolejnym kontynuujemy sobie e, no, tą misję. Tak więc dzięki za oglądanie, jeśli wam się podobało, to zostawcie łapki w górę, komentarze i tak dalej, a ja zapraszam was do kolejnych filmów. Do usłyszenia.